Cześć Wam! Dzisiaj chciałabym Wam coś powiedzieć bardzo ważnego. Według mnie chyba najważniejsza rzecz, e, o której zapominamy w życiu. Słuchajcie, e, czytałam ostatnio o takim eksperymencie, który był przeprowadzony na dzieciach, niestety na dzieciach, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. W eksperymencie uczestniczyły dzieci tylko i wyłącznie z sierocińca, dlatego że rodzice innych dzieci nie chciały się zgodzić oczywiście na udział w takim eksperymencie, bo konsekwencje tego eksperymentu były straszne. Eksperyment polegał na tym, yy, napiszę Wam pod spodem w opisie filmu, czyj to był eksperyment i jak on się dokładnie nazywał, bo nie pamiętam, jak się nazywał ten lekarz, psycholog, logopeda. Eksperyment polegał na tym, że część dzieci z sierocińca została podzielona na dwie grupy. I w jednej i w drugiej grupie garstka dzieci była silnie jąkających się. Natomiast pozostałe dzieci były zdrowe i absolutnie nie miały żadnych wad wymowy. Ale podzielono te dzieci na dwie grupy, dlatego że chciano uzyskać mm, taki efekt doświadczenia, jak wpływa na dzieciaki opinia nauczycieli, opiekunów i jak wpływa na nich eh, również postrzeganie ich jąkania, jakże i nie jąkania. I uwaga, słuchajcie, jedną część dzieciaków, które miały też kilka dzieciaków jąkających, a pozostałe były zdrowe, wychwalano. Absolutnie im nie zauważano tego, że się jąkają. Za każdym razem, kiedy próbowały się dobrze wypowiadać, czy tak im wychodziło, czy tak im wychodziło, to po prostu ich chwalono, wychwalano na każdym kroku. Drugą część dzieciaków totalnie karcono. I nawet te dzieci, które absolutnie nie miały żadnych problemów z wymową, karcono, dokładając im po prostu tych trudności i, i sprawiając wrażenie, że rzeczywiście chyba mówią niedokładnie, mówią źle, e, jąkają się, czy tak mają kłopoty z wypowiedzeniem danego słowa. I zbadano te dzieciaki już po eksperymencie, po jakimś czasie. Nie pamiętam dokładnie, czy to było po, zaraz po eksperymencie, czy to było również w kilku, w kilku jakby razach po eksperymencie, ale oczywiście dowiedzono, że dzieci, które się jąkały i dzieci, które się nie jąkały, a były w grupie, w której cały czas nauczyciele karali te dzieci, wyzywali je, poprawiali je, pokazywali im na każdym kroku, jak są ułomni, To te dzieci miały depresję w życiu dorosłym. Nie potrafiły wzbudzić w sobie wiary w siebie, nie potrafiły w siebie uwierzyć. Najczęściej dosadnie, pewnie nie podnosiły również się z upadków i nie odnosiły w życiu sukcesów. Jak pewnie się domyślacie, ta druga grupa robiła wszystko na odwrót. Miała większą siłę, większą wiarę w siebie, e, większą świadomość swoich zalet. Mimo tego, że w tamtej grupie też były osoby jąkające się, one też miały większą wartość samych siebie. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że my, ludzie, dorośli ludzie, którzy żyjemy w tych czasach dzisiaj i teraz, mówię o sobie sprzed kilku miesięcy, może nawet lat. Tak, mogę powiedzieć dzisiaj już dumnie, że jestem już po progresie, po, po sporym progresie. Jesteśmy ludźmi, którzy zapracowani, jesteśmy gdzieś zafiksowani za naszym światem, naszą rzeczywistością, która nas dotyczy i zapominamy o tym, że czasem pewne słowa potrafią zbyt głęboko zakuć, zranić inne osoby. I najczęściej to są osoby najbliższe. Potrafimy wypatrywać tych wad, potrafimy bardzo dobrze zresztą doszukiwać się tych złych cech i, i tych um, złych wydarzeń, w złych wydarzeniach doszukiwać się właśnie win osób najbliższych wokół nas. I wiecie co, tak sobie pomyślałam, czytając ten eksperyment, że to jest straszne. Straszne, jak jest, jak jesteśmy tak naprawdę zwyczajni, jak potrafimy być, mm, jak modelina, tak wymodelowani przez otoczenie. Ale z drugiej strony, jeżeli my jesteśmy tak modelowani, to my możemy też modelować innych. I wokół nas, pewnie wiecie, mam tutaj takie dosadne e, znaczenie na dzieci i takie dosadne tutaj, myślę, e, ukierunkowanie na to, jak traktujemy nasze dzieci, ale nie. Tutaj mamy też mm, tak naprawdę też dozę traktowania męża, mamy, siostry, przyjaciółki. Bardzo często wyszukujemy i, i nie potrafimy się opanować przed tym, żeby kogoś skrytykować, bo to nam tak łatwo przychodzi, bo tak wyrównujemy wtedy szanse swoje własne. I to jest takie przykre, kiedy okazuje się, że to nie ma skutków tu i tu, tu i teraz. To ma dalekosiężne skutki. I te skutki potrafią się ciągnąć latami. Każdy z nas, każda z nas ma jakieś tam w zanadrzu w swojej przeszłości chwilę, kiedy ktoś w nas wątpił i cały czas nam to podkreślał, że nie damy rady. I to gdzieś za nami się ciągnie, że ta wiara w nas jest jakaś taka mniejsza poprzez to, że ktoś w nas nie wierzył.
I zobaczcie, jak my, jako osoby współuczestniczące w danym życiu, w życiu naszych rodziców, w życiu naszego rodzeństwa, w życiu naszych przyjaciół, uwaga, w życiu naszego partnera życiowego i w życiu naszych dzieci, jak my możemy wpłynąć na to, jacy oni będą w przyszłości. I dalej Wam powiem, to nie jest tylko jednostronne. Jeżeli będziemy dla kogoś lepsi, to dla nas też będziemy lepsi. Po prostu to działa jak taka piłeczka, którą się, wiecie, odbija i ona do nas wraca. Zawsze wraca i, i zawsze ta siła odwrotu jest większa. Według mnie to jest po prostu jakaś magia wręcz, że to, co od nas wychodzi, potrafi nas zwrócić w pięknej, w pięknej, przecudownej, przefantastycznej po prostu sytuacji, roli, em, dokładnej takiej bliskości, emocji. Fantastycznie do nas wraca. Dlatego taka puenta i taki, taki naprawdę dość, dość duża, niemała, wielka, przeogromna do Was prośba. Spójrzcie na siebie, na osoby wokół Was i postarajcie się każdego wokół Was. Ja nie mówię, że obce osoby, ale te osoby, które są dla Was najbliższe. Postarajcie się trochę po prostu je, je wiecie, tą, tą siłą słowa wzbogacić. Postarajcie się dać im więcej siły i wiary w ich istnienie i w ich bycie. To jest tak ważne, pewnie dokładnie o tym wiemy, wszyscy wiemy. To, co ja powiedziałam, to nic nowego, ale fajnie jest to sobie z czasem uświadomić i fajnie jest to sześć minut tego filmu po prostu za chwilkę w rzeczywistość obrócić i oddać jakąś cząstkę fantastycznej takiej magii, fantastycznej takiej, słuchajcie, siły komuś obok nas. I taki jest przekaz tego filmu. <laughs> Dzięki Wam pięknie i do usłyszenia w kolejnej recenzji albo w kolejnym filmie. <laughs> Pa, pa!